Matura to bzdura. Eee, sprawdzamy, czy ludzie znają zwierzęta. Zobaczyłem pierwsze pytanie, pierwsze sześć sekund, jak sobie dodawałem do zakładek i dostałem pierdolca.
Podaj trzy zwierzęta, które dają mleko.
Małpy?
Słucham?
Małpy?
Doi się małpy?
O.
Ja nie widziałem.
Jak, jak kurwa.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdziliśmy, czy Polacy rozpoznają,
Może dawać, mnie to nie rusza. Ja nie muszę przeklinać.
co to za zwierzę.
Kurwa, jego mać.
Zaczynamy. Jak się mówi prawidłowo, krokodyl czy aligator?
Są dwa inne zwierzęta.
To są dwa inne gatunki.
Tak.
Krokodyl?
Sądzisz, że to jest taka prawidłowa nazwa, taka, co sądzisz, że z...
Taka... Mm, Profesjonalna?
Zwyczajowa. No.
Nie, nie, to byłby aligator, ale rzadko się słyszy. Jak tak mówi.
Czyli e, profesjonalnie
<laughs> No to mocny ziomek w ogóle, stream bez matury. No, to prawda.
mówi się aligator, ale niektórzy mówią krokodyl.
Olku, co tu mamy?
To jest, kurwa, on się, kurwa, to jest rekin, ale on miał jakąś nazwę śmieszną. To, coś z młotkiem? No nie? Był, czy to nie ten?
Nie wiem, jakiś rekin młot.
O, No właśnie.
Tak jest, tak. Jakie jest nasze podstawowe narzędzie takie?
Nożyczki.
W domu, które mamy?
Szeroko jeszcze...
No,
Szczękny.
no, faktycznie, niezły, yy, niezłe narzędzie. Szeroko szczękny. Szcz szczękny. A, szczękny.
Masz takie narzędzie w domu? Szeroko szczękny?
To nie. Ym,
Masz to masz w domu? Masz śrubokręt?
mam śrubokręt, mam kombinerki, mam śrubki, gwoździe,
Co masz No. No.
No, śrubki, gwoździe, zajebiste narzędzia, bratku.
młotki,
O, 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 tak, jedno z tych.
rekin, mło...
Młot.
Rekin, szablozębny. Nie, to nie szablozębny.
Jaki?
Młot, młotogłowy jakoś tak?
Chodzi ogólnie o wieloryba, Czy...
Coś kmini. O wieloryb, no proszę, no ten to jest mocny ziomek, nie?
A jaki konkretnie?
Młot? Nie.
Wielorybi młot?
Wielorybi młot.
Młot wielorybi? Wieloro, wielorybo młot?
Gdzie to ma twarz?
Tutaj jest rekin i to jest ten młotogłowy, czy jakoś tak?
No dobra, no ale coś tam kmini.
Powiedz mi-
Ja też się nie spodziewałem, że rekin młot to jest oficjalna nazwa.
Jak się rozmnażają ptaki?
No jest samiec i samica, musi dojść do zapłodnienia i później samica składa jajo i tyle.
Tak. Tak. Bardzo dobrze.
O, ja już się boję, kurwa, co to będzie, nie?
Jak dochodzi do zapłodnienia? Bo część jajek jest zapłodniona, a część nie.
Po prostu wysiadują sobie te jajka i jak się uda, to wychodzi.
Jak się uda, to wychodzi.
Kurczak, a jak nie, no to nie. To jajecznicę można usmażyć.
Siema, Mijuki.
<laughs> Żółtko.
A to co, co trzeba zrobić, żeby wyszło?
Ja pierdolę.
No, może jakieś warunki właśnie, żeby miało ciepło, coś w tym stylu.
Czyli po prostu kura zniesie jajko,
No, bez kitu, dawno się nie widziałem.
jest ciepło i będzie kurczaczek, tak?
No pewnie tak, trzeba opiekować się oczywiście. no i żeby ta temperatura była trzymana przez cały czas.
Ja nie wiem. Kurwa mać.
Możliwe, że to tak to działa.
A gdzie kogut w tym wszystkim?
Ja sądzę, że to jakoś tak samoistnie się dzieje.
Jezu, ale no jak można coś takiego powiedzieć? Jak samoistnie, kurwa? Sam się w dupę rucha ta kura, czy, czy o co chodzi?
Jak rozmnażają się ptaki?
Nie wiem, przez ocieranie jakieś może?
Składają jajka, tak jak na przykład kury składają jajka i potem kogut je zapładnia. Jak
Eee? Eee? Homunculus, kurwa! Jajko znosi kura i potem strzykawą, kurwa, spermę. Jak homunculusa Boxdel zrobił.
Jak to się dzieje? Nie do końca to
Czyli mamy tak, jest sobie kura, składa
To kurwa kogut jajo rucha?
jajko, ono sobie gdzieś tam leży w, w ściółce, przychodzi kogut, mówi fajne jajko i co robi temu jajku, że je zapładnia?
Nie mam pojęcia.
No strzykawką spermę. Jak Boxdel Ulfika robił, homunculusa to też tak zrobił.
Coś musi zrobić, tak?
Chyba tak.
No to musi je wysiedzieć w cieple, tak?
Czyli jak kura wysiedzi jajko, to tam jest kurczaczek w środku, jak nie wysiedzi, to mamy jajecznicę.
Tak.
A propos zwierząt, w najnowszym odcinku Big Brain odpowiadam, czy ośmiornice to przybysze z kosmosu.
Dobra.
Pierwszy link w opisie, A my lecimy dalej.
Daj spokój.
Olku, co tu mamy?
Ehm, wielbłąd dromader.
Kurwa, no to w życiu bym nie powiedział, że to jest jakiś... Znaczy, wie, że wielbłąd to bym wiedział, ale kurwa, że to jakiś jednogarbny drumader, chłopie.
O, bardzo dobrze. Tak.
Nie wiem, czemu mam cały czas w głowie wieloryb, ale to nie jest wieloryb.
Dobra, to jest jakiś troll.
No nie, nie, nie.
Co tu widzisz?
Kameleona na pustyni.
Widzisz
Nie, ja nie uwierzę. Ja nie uwierzę w nic, co słyszę, kurwa. W nic nie uwierzę już. W życiu ni w nic nie... To jest A I zrobione. No ja nie wierzę, kurwa, o co chodzi. Ja pierdolę. Nie, no to, to jest troll jakiś, kurwa, bez jaj. Jak, kurwa, kameleon?
Kameleona na pustyni. Podaj proszę mi trzy zwierzęta, które dają mleko.
Koza.
Mleko, no koza, krowa. Mm. Kurwa. Ty nie wiem co jeszcze. No jest kozie mleko, krowy mleko. No i nie wiem co jeszcze, tak szczerze. O czymś zapominam oczywistym. Ale kurwa...
No nie wiem co jeszcze. Owca, a bez kitu.
Koza, owca i krowa.
Super, bardzo dobrze.
No to krowa, baran i,
Baran.
i koza.
Nie jestem pewien, ale baran też można? Czy
To owca.
Małpy?
Słucham?
Dobra, to jest troll ogólnie, jak coś, bo nawet nie będę się oburzał, bo to jest jakiś troll jebany jak chuj.
Małpy?
Doi się małpy? <laughs> Ja nie widziałem.
Jak?
<laughs> Prawda.
Nie, jak chyba nie daje mleka.
A co daje jak?
Mięsa, skórę.
Świń.
To jest troll.
Nie, świn też nie doimy, powiem ci.
A czy byk daje mleko?
Nie.
A kozioł?
Byk daje spermę. Tauryna.
Kozioł daje.
Modliszka jest.
Modliszka, tak jest.
A, bo nie, nie ogarnąłem się, że ten.
Co ona
No jakie to mogą być odpowiedzi? Niby co oni mogą powiedzieć innego oprócz konika polnego, modliszki albo nie wiem, co, co jeszcze kurwa? M- Może ktoś powie patyczek kurwa, bo jest debilem.
robi po stosunku seksualnym?
A,
Co? Jeszcze raz, what?
Modliszka jest.
Modliszka, tak jest. Co ona robi po stosunku seksualnym?
A skąd ja mam wiedzieć kurwa to?
A, tak, że chyba samica zjada samca. Mi się wydaje.
I odcina mu głowę.
A, no tak.
Dlaczego to robi?
O kurwa, a faktycznie było coś takiego, ty bez kitu.
Nie podobał się jej stosunek płciowy, po prostu nie.
No wiesz, jeśli to był jego pierwszy i od razu kończy karierę, no to jak on ma się poprawiać? Gdzie tu jest miejsce na postęp?
To może być
Ale czemu to nie wiem. Co?
Pasikonik?
Spodziewałem się takiej odpowiedzi, mówiłem, że coś takiego. Ja też bym powiedział jakiś pasikonik pewnie.
Świerszcz. Nie.
No dobra, no. No jeszcze jakoś tam.
Nie, to jest ten, modliszka.
Modliszka. Co robi modliszka po stosunku ze swoim partnerem?
A powiedział, że
Odgryza jej głowę.
A czemu?
O.
Nie mam pojęcia, może tak lubi?
I to każda
Ty, no ale dobrze powiedział.
by tak lubiła?
Nie wiem. A nie, chyba żeby zapłodnić? Coś w stylu? Czy coś? Nie wiem.
Głowę obcina, żeby zapłodnić.
Nie mam pojęcia. Żeby złożyć jaja? Nie wiem.
W jego głowie?
To jest to, co piszczy w trawie? Czy to nie jest to?
To nie jest świerszcz?
Mm, konik polny?
Pasi, Pasi konik, pasi, pasi, pasi konik.
Nie, troszkę podobny, ale to jest dużo bardziej brutalne zwierzę. Nie chcielibyśmy, aby ludzie funkcjonowali tak jak te zwierzęta, ponieważ e, kobieta tego gatunku po kopulacji z e, samcem obcina mu głowę i zjada.
Mm. No to fajnie akurat.
Ja widzę, że ty byś tylko chciał jeden raz sprawdzić, jak to jest.
Zajebiście. Tygrys.
<laughs>
Jakie koty występują naturalnie w Polsce, Wojtku?
No dachowce jakby, no nie wiem, czy to oznacza jako gatunek, no ale dachowiec taki zwykły, nie wiem kurwa jakie no. Nigdy się nie interesowałem.
No wiem, że są dachowce. Tak?
Brenda?
No ja myślę, że Jeszcze rysie.
No dachowiec to nie gatunek. No.
Tak jest.
I nie jestem pewna, ale chyba żbiki.
Tak jest, żbiki, tak, bardzo dobrze. Jeszcze jest jedna, ta, jeden taki kot.
Lis?
Chyba żadne.
Występują. Dwa, Dwa gatunki, no.
Występują? Pumy. Je, je.
Z, B,
<laughs> Puma w Polsce, chłopie.
I, K. Z, B, I, K. Połącz te litery.
A, pierdolę. Połącz te... O! Um, C H U J. Połącz te litery. Kurwa. C H U J. Kurwa.
Przeliterowałem ci całą odpowiedź. Z, B, I, K. Wiktoria, co się dzieje?
No to wydaje mi się, że żaden.
Nie wiem, kurwa, nie wiem. Jak oni nawet nie odpowiadają, to jeszcze gorzej wychodzi.
Chyba.
G.
Co?
I, K. Wiktoria, co się dzieje?
No to wydaje mi się, że żaden chyba.
Aha.
Gepardy?
W Polsce?
Pamiętasz, jak się ten dziki kot nazywał?
Tygrys.
Nie tygrys.
Z, B, I, K.
Nie, nie znam. Nie, nie mam pojęcia.
Z, B, I, K.
Z B... Z B K?
Oni są rozjebani jacyś?
Nie, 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 nie wiem.
Litera Z, litera B, litera I, litera K. Połącz literki.
Z, B, I, K. Z, B, K.
Maine
Idę się kurwa wylać, bo ja nie wytrzymam za chwilę. Ja pierdolę. Ja pierdolę! Ja pierdolę. Kurwa! Kurwa, co to jest?
Gęś.
Gęś.
Ja bym powiedział, że to kaczka.
Kaczka?
Kaczuszka.
A tu co mamy?
Kaczka.
Łabądź.
Bym powiedział, że to jest kaczka albo jakiś okres w dojrzewaniu.
Myślałem, że o tym mówi. <laughs> Ale nie, mówi o, o gęsi.
Łabądź. Nie, Jezu.
Mhm. Mniejsze trochę.
Kaczka?
Na G to zwierzę.
Gałęź. Nie, Nie.
Co?
Gałęź, ale odkleja.
Co ja mówię, jaka gałęź? Nie.
A jaki jest największy ptak na świecie?
Jezu, mam ochotę powiedzieć, że
Największy ptak na świecie? O kurwa.
Ej, dobra, może powiem coś głupiego, ale... I znak, że się coś pominę, to jest oczywiste. Ale jakiś, nie wiem, orzeł, jastrząb... Sęp, kurwa? Orzeł, jastrząb... A nie no, są większe, przez co ja pierdolę. A te flamingi na przykład? Nie no, flamingi? Kurwa, też przecież no. Indyk, no flaming? Flam, flaming się wydaje, że jest, chociaż kurwa, nie no, orzeł, sęp, jastrząb. Coś, nie wiem. Albo właśnie, kurwa, jestem debilem, bo mi chodziło o strusia, a powiedziałem flaming. Bo mi chodziło o strusia właśnie. Bo ten, co w ziemię, w ryj wkłada. Mi chodziło o strusia, a mi się pojebało. Ta, przecież on ro... Kurwa, te jaja gigantyczne. <clears throat> No pojebało mi się.
Powiedzieć, że pingwin.
Są duże pingwiny, to prawda.
Nie no, chyba struś.
Tak jest, tak.
Może jastrząb?
A Jezu, no taki ptak, a, który zjada taki już e, martwych zwierząt. Jak to nazywa takie?
Sęp?
Tak strasznie duży on jest taki.
Sęp?
Da.
Jest duży, ale są większe. I wtedy te ptaki...
Właśnie, bo też myślałem, że coś z tych trzech. Orzeł, jastrząb, sęp. Że, bo kojarzyłem, że jeden z nich jest duży. Ale zapomniałem faktycznie, że ten.
Latać, bo są za duże.
Pingwiny.
Zależy, kto ma co w majtkach. <laughs> Nie no, śmieję się. Rodzice to oglądają, tak?
Rodzice oglądają. No.
Powiedzmy jakiś sokół może, czy to jest...
Są większe. Sokół jest dość duży, ale są dużo większe.
są jeszcze większe, okay. mm-hmm.
Jak powiem ci, że to nie lot?
Hmm, w sumie nie wiem, czy pingwin można to zaliczyć?
Nie, no pingwin, Nie, no są dużo większe.
nie, pingwin, nie. Nie, to...
Magdo, a jaki jest największy
Co ludzie z tym pingwinem mają?
ptak na świecie?
Pterodaktyl.
Bocian.
Co ona pierdoli?
Z, żyjo- z żyjących bocian jest bardzo duży, to prawda. Czy jest coś większego od bociana?
Jastrząb?
Będę strzelał, ale pewno palny głupa. Orzeł?
Pelikan?
Tak jest.
Czaple?
Nie czaple, ale podobne do czapli. Inne zwierzę.
Bocian?
To jest czapla.
Ej, no dobra, ale jak można, kurwa? Przecież to jest zwierzę, którego nie da się pomylić, naprawdę.
Przecież nie ma innego takiego ptaka charakterystycznego, znaczy no są charakterystyczne, ale kurwa, no jak można nie powiedzieć, że to nie jest, że to, że nie powiedzieć, że to pelikan, no przecież to jest kurwa oczywiste. <laughs>
Orzeł.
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 Orzeł. Orzeł. Orzeł. Ty się upieczesz w tym swetrze.
<laughs> Piękny filmik.
Inne zwierzę?
Bocian?
To jest
A, bocian, kurwa. Bocian, któremu chyba gałę, kurwa, robili. Yy, który robił gałę całą noc, że kurwa mu tak ten odjebało.
Lemur.
Lemur. Gdzie żyją lemury?
Lemur.
Na Madagaskarze.
Na Madagaskarze.
Tak jest. A kto jest ich królem?
No, Julian, Oczywiście.
Julian, kurwa.
To umie latać?
Jak się to nazywa?
Szczurołap.
Szczurołap?
Nie.
Szczurołapami nazywano ludzi, którzy łapali szczury w średniowieczu.
To wygląda jak skunks, ale to nie jest skunks, no.
Gdzie żyją słonie e, oprócz Afryki?
Oprócz Afryki? Kurwa, nie wiem. Nie wiem gdzie.
W Azji?
Tak jest, w Azji, tak w Indiach, kojarzymy w Tajlandii, są,
Aha. No w sumie tam.
Mhm.
tak.
A słonie żyją w Afryce?
Żyją, żyją.
A tak, no.
Może to ty.
Okej.
Na jakiejś takiej wyspie, ale jak ona się nazywała?
W Azji i w Ameryce Południow- Południowej.
No w Europie też myślę, że
No bez kitu, słonie w Europie.
Gdzie? W jakim kraju?
W zoo?
No nie, no naturalnie.
O, wow.
No to na pewno w Australii.
Australii?
Gdzie jeszcze?
W Europie chyba nie żyją, chociaż nie, może? W Europie nie, w Ameryce?
Północnej czy południowej?
Południowej.
Gdzie żyją słonie oprócz Afryki? Martyno.
W safari.
Pewnie i w Australii.
W safari? Patrzcie, s- jak...
Safari.
Hmm, ale jestem mądra.
Pewnie i w Australii.
Gdzie jeszcze?
Ameryka może południowa, jeszcze tamte strony mi tak świta, no.
Ameryka.
Północna czy południowa? Mówimy o amazońskich słoniach, czy bardziej o meksykańskich?
Amazoński.
Amazońskich. No tam nie ma, tam ja właśnie to wymyśliłem.
No to mam mogę powiedzieć?
Tak.
E, mogą być. Mm, są jeszcze te, s- te mamuty, to one się zaliczają do słoni. Taki pseudo, no.
Są? A istnieją teraz?
Nie.
Nie.
Nie. To, to,
To po lodowcowej zapraszamy bardzo serdecznie.
Tak.
Orka.
Z Majorki.
Powiedz mi, co to za zwierzę?
Delfin.
To jest shark.
Delfin. Rekin.
Nie. To nie jest rekin.
A co tu mamy?
Ważka.
O.
Ważka.
Ważka G.
Modliszka... Nie, nie, modliszka tak nie wygląda. Pamiętam z Kung Fu Pandy.
Traszka? Nie wiem.
Co, co?
Traszka?
Traszka?
O, to jest modliszka.
Mimo że ośmiornicę kojarzymy z samotniczym trybem życia.
Kurwa, dobrze, że to takie krótkie. Bo to, to, bo to, to już kurwa jest przesada.